Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Dzisiaj mamy szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dokładnie, dokładnie siedem lat dzisiaj mija od, od pamiętnej walki Polaka o Mistrzostwo Świata. Mm, dokładnie oczywiście mowa tutaj o walce Deontaya Wildera z Arturem Szpilką. Ale nie o tym dzisiaj powiemy, to znaczy się powiemy dzisiaj o tym, ale w, w innym odcinku, w wydaniu specjalnym Bokserska Kawa Plus. Natomiast dzisiaj troszeczkę skupimy się na, na tym, co było w nocy z soboty na niedzielę, czyli dokładnie o walki, o walce Efe Ajagby z Stephanem, Stephanem Shawem. No, oczywiście tutaj na plus, bo tak jak wstawiałem w bokserskim pokerze, tak jak mówiłem, że Ajagba wygra to na punkty, nie do końca chciało, chciało mi się myśleć o tym, że Ajagba może to wygrać ym, przez knockout, y, kiedy, kiedy przeciwnik y, ma osiemnaście zero rekord i, i jest naprawdę twardy i coś potrafi, także, także nie za bardzo mi się chciało w to wierzyć. Y, zobaczymy, jak za tydzień wejdą nasze dwa następne typy, czyli Riakporhe na punkty i Eubank również na punkty. Mi się wydaje, że, że Eubank wejdzie na pewno na punkty, natomiast tym Riakporhe nie tak do końca, no, ale wiadomo, tutaj serce za Polakiem, za, za, za główką. Sama walka, jeśli chodzi o walkę Ajagby z, z Stephanem Shawem, no nie porwała, była nudna. Ja powiem szczerze, że wyłączyłem ją w połowie i wczoraj, wczoraj obejrzałem ją jeszcze raz tylko po to, żeby właśnie zrobić ten materiał. O ile Ajagba jest dobrym puncherem, tak wydaje mi się tutaj, że no zupełnie jego kariera tak, tak jakby się zatrzymała w miejscu. Skoro już jesteśmy w bokserskiej kawie, to pozwólcie, że sobie łyka kawy wezmę. Wiem, kubek spartański, spartańskie warunki, ale co z tego, w pracy jestem. Do tego doszło, że muszę w pracy nagrywać wam vlogi, ale spokojnie, mam czas, to nagrywam. O ile, o ile Ajagba jest dobrym puncherem, tak myślę, że nie miał jeszcze takiego, takiego poważnego testu z, z Iladze, z Kiladze chyba Ajagba, pamiętamy, sensacyjnie padł na deski. Oczywiście wygrał tą walkę, ale, ale z takim zawodnikiem padać na deski no nie wypada. Zwłaszcza kiedy jesteś promowany na prospekta do, do czołówki wagi ciężkiej. No to nie wypada z takimi zawodnikami padać na deski. Mm.
Co dalej z Ajagbą? Co dalej z Ajagbą? No tak jak, tak jak tutaj mówiłem, no wygrał na punkty, nie wygrał przez nokaut. Mm, widziałem wczoraj tweet pana Kacpra Bartosiaka, który widziałby go z Jaredem Andersonem. Oczywiście fajna walka do zrobienia. Mm, z tym, że ja nie wiem, czy jeżeli, bo jeżeli Jared Anderson wygra, no to jest Ajagba spada na drugi plan. Ja natomiast y, widziałbym Ajagbę tutaj, powiem szczerze, na przykład z Derekiem Chisorą, który Derek Chisora dobrze wiemy, że jest gatekeeperem tutaj, że jest journeymanem, tak zwanym sprawdzianem dla tych właśnie młodych prospektów. Derek Chisora ma czym uderzyć, jest wytrzymały. Mimo iż jest obecnie past prime, to, to myślę, że walka z Ajagbą byłaby ciekawa, bo Ajagba potrafi uderzyć, przecież chociaż ostatnio też nie nokautuje, ale uderzyć potrafi. Jestem ciekawy, jakby Chisora wytrzymywał te, te ciosy, bo przecież wiemy, że, że Chisora też ma czym uderzyć, pomimo, pomimo tego, iż jest past prime. Pamiętajmy, że siły ciosu się nie traci. Możesz stracić szybkość, możesz stracić odporność, ale siły ciosu nie stracisz, także, także ja bym tutaj Efe Ajagbę widział z, yy, z Derekiem Chisorą, ewentualnie może, może z Dillianem, z Dillianem Whyte'em, ale bardziej, bardziej z Chisorą. Oczywiście miała dojść do skutku czternastego chyba, tak, w sobotę chyba. No właśnie jak walczył Ajagba, no bo na jego miejsce właśnie wszedł Shaw z Oscarem Rivasem. Tutaj Oscar Rivas, no wiemy, telenowela już na, na szczęście się skończyła z Łukaszem Różańskim. Myślę, że Efe Ajagba versus Oscar Rivas też by była ciekawa walka, no tylko że Oscar Rivas, pamiętajmy, że miał w planach stoczyć walkę w obronie tytułu Mistrza Świata w W B C kategorii Bridger, także no, no to telenowela, jak wiemy, to straszne, to jest zbuntow- zbuntowany anioł, to się przy tym chowa. No i myślę, że taka walka tutaj z Ajagba a Rivas byłaby dobra, z tym, że tak jak mówię, no Rivas miał tą walkę zaplanowaną, teraz już odleciał totalnie, bo Różański będzie walczył oczywiście z Babiczem, ale do, na to jeszcze poczekajmy, bo, bo tutaj ja wiem, że Eddie Hearn, promocja i to wszystko, ale, ale to jest boks, a boks to nie jest sport, tylko przede wszystkim biznes i o tym pamiętajmy, także, także jeszcze się z tym wstrzymajmy. Życzę Łukaszowi jak najlepiej. O, a, o walce Ajagby już chyba powiedzieliśmy wszystko, tak jak mówiłem, no walka była nudna, no co tutaj powiedzieć, Ajagba wygrał zdecydowanie, trzech sędziów punktowało tak samo, ja nie punktowałem tej walki, bo, bo tak jak mówię, w połowie wyłączyłem, wczoraj ją jeszcze obejrzałem, żeby, żeby tutaj wiedzieć, jak to się wszystko dokładnie skończyło.
Także tutaj zdecydowana wygrana Ajagby na punkty. No wyboksował Stephana Shawa. E, widziałbym go, tak jak już mówię, no tutaj z Chisorą, z, ewentualnie z White'em, być może z Luisem Ortizem, ale nie wiem, czy to nie jest jeszcze, czy, bo Luis Ortiz też jest past prime, ale nie wiem, czy to jeszcze dla Ajagby nie jest ten o jeden most za daleko, więc na razie bym się nie wychylał, Derek Chisora jak najbardziej. Przechodzimy do y, drugiej części tego odcinka, czyli zapowiedzi. No tak jak mówię tutaj, w przyszłym tygodniu tutaj Chris, Chris Eubank z Liamem będzie walczył. Myślę, że to pójdzie również na punkty. Po Chrisie Eubanku nie, nie spodziewam się tutaj y, czegoś wielkiego, zrobienia jakiejś wielkiej kariery, ponieważ wielką karierę to on mógł robić, jak, jak walczył z Billy Joe Saundersem. Y, walkę y, może, może od połowy, od połowy walki zaczął tam działać, może od połowy stała się troszeczkę bardziej wyrównana walka, ale, ale, ale tutaj bezdyskusyjnie wygrał B J Saunders, także, ta, także wiemy, jak się to skończyło. Później ta sensacyjna porażka z Grovesem w turnieju W B S S. No i tak jak mówię, no nie widzę tutaj wielkiej kariery dla y, jakiejś, jakiejś czołówki dla, dla Chrisa Eubanka. Mówi, mówi, że chce walczyć z Canelo, mówi, że chce walczyć z Gołowkinem. Na Gołowkina może jeszcze by coś się dobrze zaprezentował, ponieważ Gołowkin to już nie jest ten Gołowkin, który walczył kiedyś, tak? E, który, który wchodził do ringu po to, by nokautować i e, widzieliśmy ostatnią walkę z Canelo, Gołowkina walczył po prostu tak, żeby mu się nie stała krzywda. No myślę, że tutaj z Canelo jeszcze by mógł trochę powalczyć, ale z Saulem Alvarezem to absolutnie to jest samobójstwo, nie ma co się rzuca, rzucać na tą walkę. Tym bardziej, że chyba Saul Canelo Alvarez chce, chce tego rewanżu z Bivolem, choć osobiście uważam, że jest on niepotrzebny. Także za tydzień Eubank, Liam i oczywiście Riakporhe, Riakporhe, Krzysztof Główka Głowacki. Transmisja w U S A, w U S A, e, tak jak to mówił e, pan Garczarczyk na D A Z N, u nas chyba będzie U nas chyba będzie to T V P Sport, a u mnie na Wyspach to będzie Sky Sport Pay Per View, ale od czego są streamy, od czego jest polska telewizja, także te, też będę oglądał, mm, także z tej strony to tyle. Bokserska kawa numeru jak zwykle nie pamiętam, ale, ale dzisiaj przecież jeszcze będzie wieczorem specjalny odcinek siedem lat temu w Barclays Center, antkowiak Boxing Team, peace!